Niech spokój z wami będzie i szczęśliwość będzie. Niech Bóg błogosławi czyny i kroki, które stawiacie. Niech rozprasza mroki. Niech narodzenia świętą chwilą Bożą nowe się życie opromieni zorzą.
I z nowym rokiem, co nam oto świta, do serc strwożonych niechaj pokój zawita. Niech znikną wojny, zagasną pożogi, a ludzkość wznosi nowe życia progi. Nowego bytu niechaj zręby stawi, a Bóg przedwieczny z niebios błogosławi.
Serdecznie witamy. Zachęcamy do wspólnego z nami kolędowania, którego myślą przewodnią niech będzie ukazanie tradycji wigilijnych wszystkich wspólnot chrześcijańskich.
Najstarszym i najważniejszym świętem chrześcijańskim jest oczywiście Wielkanoc, uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego. Drugą wielką uroczystością dla wyznawców Chrystusa jest Boże Narodzenie.
Pierwszym świętem, które nawiązywało do narodzenia Zbawiciela, była uroczystość Epifanii, czyli Objawienia Pańskiego, która pod datą 6 stycznia funkcjonuje do dzisiaj, popularnie zwana u nas Świętem Trzech Króli. Następnie ukształtowało się Święto Bożego Narodzenia. Pierwsze pisane wzmianki o tym święcie pochodzą z IV wieku.
Uroczystość Narodzenia Pańskiego, czyli Bożego Narodzenia, obchodzą chrześcijanie różnych wyznań, katolicy, prawosławni oraz większość wspólnot wywodzących się z reformacji. Każda z tych wspólnot czci tę samą prawdę i tajemnicę, czyli narodzenie Zbawiciela świata, na swój sposób, zgodnie z własną tradycją.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy Nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana. A skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina.
Punktem kulminacyjnym przeżyć adwentowych, a zarazem wprowadzającym w uroczystość Bożego Narodzenia w rodzinach katolickich jest Wigilia Uroczystości Narodzenia Pańskiego.
Najważniejszym momentem przeżywania Wigilii Bożego Narodzenia jest wieczerza wigilijna. Ma ona charakter wybitnie religijny. Stół nakryty jest białym obrusem, pod którym umieszcza się siano. Przypominać ma ono ubóstwo groty betlejemskiej. Na centralnym miejscu kładzie się Księgę Pisma Świętego oraz talerz z opłatkami. Obok stoją zapalone świece. To znak zaproszenia do domu Matki Boskiej i Świętego Józefa, a także znak Chrystusa, światłości świata.
Tu scendi dalle stelle, o Re del cielo, e vieni in una grotta al freddo al gelo, e vieni in una grotta al freddo al gelo. O bambino mio divino, io ti vedo chi a tremar. O Dio beato, a quanto ti costò l'avermi amato, a quanto ti costò l'avermi amato. A te che sei del mondo il creatore, mancano pani e fuoco, mio Signore, mancano pani e fuoco, mio Signore. Carreletto, pargoletto, quanto Questa povertà più mi innamora, già che ti fece amor, povera ancora, già che ti fece amor, povera ancora.
Gdy ukaże się pierwsza gwiazda na niebie, na znak Gwiazdy Betlejemskiej, rodzina gromadzi się wokół stołu wigilijnego na wspólną modlitwę oraz posiłek. Jedno miejsce przy stole zostaje wolne, jako znak pamięci o bliskich zmarłych i podróżnych, którzy niespodziewanie mogą zapukać do drzwi. W czasie wieczerzy wigilijnej spożywa się tradycyjne potrawy. Kiedyś wieczerza chłopska składała się z 7 potraw, szlachecka z 9, a pańska z 11. Dzisiaj jest zwyczaj spożywania 12 potraw postnych.
Składanie życzeń i łamanie się opłatkiem to najważniejszy i kulminacyjny moment wieczerzy wigilijnej w Polsce. Po zakończeniu wieczerzy śpiewa się wspólnie kolędy. Potem, kto może, wyrusza na pierwszą mszę uroczystości Narodzenia Pańskiego, tak zwaną pasterkę. W czasie Bożego Narodzenia w domach i kościołach znajdują się oczywiście choinki oraz żłóbek betlejemski z figurką małego Jezusa.
Okres Bożego Narodzenia w Kościele katolickim kończy się niedzielą po Trzech Królach, świętem Chrztu Pańskiego.
La la nanita na na nanita na na nanita ella. Mi niño tiene sueño, bendito sea, bendito sea. A la nanita na na nanita na na nanita ella. Mi niño tiene sueño, bendito sea, bendito sea. Fuentecita que corre, clara y sonora, ruiseñor que en la selva cantando llora, calla mientras la cuna se balancea. A la nanita nana, nanita ella.
A la nanita, na, na, nanita, na, na, nanita, ella. Mi niño tiene sueño, bendito sea, bendito sea. Fuentecita que corre, clara y sonora, ruiseñor que en la selva cantando llora, calla mientras la cuna se balancea. A la nanita, nana, nanita ella.
W tym samym czasie co katolicy, święta Bożego Narodzenia obchodzą także protestanci. Świąteczne dni w obu wyznaniach chrześcijańskich wyglądają bardzo podobnie.
Wigilię luteranie zaczynają od wspólnego nabożeństwa. Po nim zasiadają w swoich domach do wieczerzy. Przy stole zostaje zachowane jedno wolne nakrycie. Dla ewangelików Wigilia ma charakter duchowy. Nie może zabraknąć modlitwy Ojcze Nasz, radosnego kolędowania, czytania historii narodzenia czy łamania się opłatkiem oraz składania sobie życzeń.
Jest to czas spędzany z rodziną i najbliższymi, wspólna wieczerza wigilijna i wspólne kolędowanie. Ewangelicy pierwszy dzień świąt przeznaczają dla rodziny, drugiego odwiedzają znajomych. Uczestniczą także w nabożeństwach zwanych jutrzniami.
Wiele kolęd, które początkowo były śpiewane tylko przez protestantów, obecnie występuje w wielu innych odłamach religii chrześcijańskiej. Także inne symbole, kojarzone ze świętami Bożego Narodzenia, zostało zaczerpniętych z protestantyzmu i na stałe zadomowiły się we wspólnej tradycji chrześcijańskiej. Świąteczna choinka, zwyczaj jej ubierania i oświetlania zadomowił się w całej Europie i na całym świecie w ogólnej tradycji chrześcijańskiej.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. A Bóg Matka Święta, czuwa nad uśmiechnięta, nad dzieciątka snem.
Nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód, będą wiece zadziwieni za niebieskim głosem brzmieli, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan niebo majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie. Odkupienie.
Podobnie jak katolicy, chrześcijanie Kościołów Wschodnich, czyli prawosławni, a także grekokatolicy również spożywają uroczystą wieczerzę w Wigilię Bożego Narodzenia. Zasiadają do niej jednak 6 stycznia. Różnica w czasie obchodzenia świąt wynika z tego, że Kościół Wschodni nadal posługuje się kalendarzem juliańskim.
Wigilia jest dniem postu ścisłego i właśnie postne potrawy przygotowuje się na wigilijną kolację. Wieczerzę spożywa się na stole przykrytym białym, haftowanym obrusem. Na nim ustawia się kubek wypełniony zbożem z dodatkiem miodu, w którym umieszcza się woskową świecę.
Wieczerza rozpoczyna się od połamania się chlebem. Wierni zamiast opłatkiem dzielą się prosforą. To pszenny chleb wypiekany z mąki, drożdży i wody, często w Wigilię spożywany z miodem. Później wszyscy odmawiają modlitwę, najczęściej Ojcze Nasz.
W pomieszczeniu, gdzie odbywa się wieczerza, umieszcza się ikonę Narodzenia Chrystusa. Niekiedy w rogu pokoju stawia się snopek siana, który ma zapewnić domownikom chleb przez cały rok. Kolacja wigilijna składa się z 12 postnych potraw. W wielu domach najważniejszą potrawą, która zajmuje centralne miejsce na stole, jest kutia złożona z pszenicy, miodu i maku.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.
Całonocne czuwanie przed świętem Bożego Narodzenia zaczyna się od Wielkiego Powieczerza odprawianego w cerkwi. Nabożeństwa zaczyna pieśń Z nami Bóg. Potem następuje błogosławienie chleba, pszenicy, wina i oleju, następnie zaś odprawia się jutrznię.
W cerkwiach nie ma tradycyjnych szopek bożonarodzeniowych, a w centralnej części świątyni wystawiona jest ikona przedstawiająca scenę Narodzenia Chrystusa oraz krzyż. Ale również we wschodnich tradycjach występuje wspólne kolędowanie.
Okres Bożego Narodzenia prawosławni i grekokatolicy zakończą 19 stycznia, w dniu Objawienia Pańskiego.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Nie było miejsca, choć chciałeś wszystkim otworzyć swe serce i kres położyć miłośnie nędzy i poniewierce. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez jęków katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez jęków katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Dziękujemy za uwagę i życzymy wszystkim radości, miłości i wszelkiej pomyślności w tym szczególnym czasie świąt.